Sobie, kochani, to jest pierwsze ćwiczenie. 20 sekund, Tabata nadmorskiej bieganiny. Julia Sołowiej, Zuzia Ćwirko, nasi super sportowcy. Na razie zaczynamy od prostych ćwiczeń. Ćwiczenie numer 1, truchcik. I kochani, przerwa. Z lewej do prawej możemy sobie nogę dokładać świetnie. Pajacyk już dzisiaj był, zrobimy go przez 20 sekund. Szukamy. Ale ekipa sportowców, a wśród nich oczywiście Julka i Zuzanna. Prowadzą. Wakacje, plaża, ręce w górę, klaszczemy! I kochani, ruszyliśmy. Centrum Pobierowa.
Boże, gruba.
Rozpoczynamy tradycyjnie od hymnu nadmorskiej bieganiny. Wakacje, plaża, gmina Rewal. Pogorzelica. Pogorzelica. Wakacje, plaża, morze. Wakacje, plaża, morze. Wakacje, plaża i morze.
Ja pierdzielę.